These are the things we lost, the things we lost in the fire, fire, fire. These are the things we lost, the things we lost in the fire, fire, fire.
Rajskie życie.
Ram pam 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 pam. Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy Lufer chętnie słucha morskich opowieści. Rum pam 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 pam. Zdejmę sobie moją diaksową zbroję. A, jaki fajny był dzisiaj dzień. Zimno się zrobiło, trzeba rozpalić w ognisku. Op, op. Znowu nie mam co robić. Tęsknię za Izabelą. Chciałbym pieska znowu zobaczyć. Muszę się w końcu wybrać na ten serwer publiczny, żeby założyć tą gildię. A co jak się nie uda? A jak pies już nie żyje? Tęsknię za Izabelą.
Dobra, co mam się rozczulać? Pójdę na serwer DWSuper i założę najlepszą gildię na świecie. W sumie to wskrzesiłbym Białe Wilki, bo tak trochę je zostawiłem i mam nadzieję, że będzie super po prostu.
Luferek! Luferek, lufciąg, siema!
Sharku? Sharku? To naprawdę ty? Jak się długo nie widzieliśmy. Chciałbym ci przeprosić za ostatnią sytuację, jaką ci zrobiłem. O co ci nie zabiłem, przepraszam.
No spokojnie, Luferek, nie mam ci tego za złe, wiem.
Na pewno?
Tak, ja wiem, że to zrobiłeś pod wpływem emocji, ja wszystko rozumiem, ale ja też chciałem cię przeprosić, bo nie poinformowałem cię o tym, że w ogóle się z nią spotkam i mogło to tak wyglądać, też cię przepraszam.
W sumie mam coś dla ciebie. Łap rybcioszkę, taką najlepszą na świecie.
Rybcioszkę? Dzięki, stary, kurde, dzięki! Jest rybcioszka, dzięki, stary, jest rybcioszka! O, mniam, ale będę dzisiaj wpierniczał, dzięki, o, mniam, rybcioszka!
Sharku, co ty robisz? Wracaj tu! Co ty robisz? Jest zimna woda. Dobra, Sharku, chodź do mnie, muszę ci coś powiedzieć.
Okej, dobra.
Bardzo ważnego.
Dostałem rybcioszkę, rybcioszkę dostałem ja, haha, jej, rybcioszka, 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 wpierniczę na obiad sobie ją. O, to ty tutaj teraz mieszkasz, o kurde, ale wystrój.
No, wybudowałem sobie taką hawirę. Dobra, siadamy i muszę coś bardzo ważnego powiedzieć.
Co za...
Siadaj, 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 zagość się.
Okej.
Słuchaj, jest nowy serwer, DWSuper publiczny.
No, słyszałem o nim.
Można tam robić gildię. Dawaj, założymy razem. Pójdziemy tam i zrobimy najlepszą gildię na świecie. Dawaj!
Stary, to jest najlepszy pomysł na świecie!
Mam tam swoje białe wilki, tylko musimy je reaktywować. Wspólnie.
Zrobimy z tego razem serię. Będzie super.
Dobra, lecimy, nie ma chwili do stracenia.
Tak jest. Dobra, dawaj, stawiaj łódkę i płyniemy. Nie marnujemy czasu. Dalej, stary.
Tylko ja słabo trochę kieruję, więc trzymaj się.
Dobra. O kurde, stary, ej, stary, wyhamuj! Wyhamuj trochę wolniej, stary, luferek, ej! Uważaj, bo ja mam jakąś chorobę, kurde. Wolniej, kręci mi się w głowie! Ej, stary, ja naprawdę, ja nie żartuję, trochę zwolnij! Ej, kręci mi się w głowie, zaraz zemdleję! Zaraz zemdleję! Lufer, błagam cię, zwolnij! Już mi podchodzi luferek, naprawdę, zwolnij! Nie driftuj tyle, ej, ej, <laughs> luferek! Następnym razem płynę sam.
Nie przesadzaj, normalnie płynę, no.
Lufer, no błagam cię, no przestań już driftować! No Luferek! 8 godzin z tobą na morzu! Już po prostu nie wytrzymuję! Moja głowa, muszę usiąść. A nie, w sumie siedzę.
Jesteśmy już na DW super publicznym, jest!
Jest w końcu ląd, jest tak! Proszę, no, jest lądzik, tak! Kochana ziemia!
Dobra, ej, zaraz nas zabiją. Musimy uciekać, szybko, na spawna.
Dobra, dobra, biegniemy. Czekaj, bo mi się trochę kręci w głowie.
Dobra, nikogo nie ma, nikogo nie ma, jest, ale straciliśmy.
Dobra, dawaj, lecimy, będziemy niepokonani! Stary, uważaj! O kur...
Jezu, jaki fart.
O, jesteśmy bezpieczni.
Jaki fart. O,
O! O!
powoli. Jest, jesteśmy już, stary, 8 godzin płynęliśmy.
Moja dupa. Jest!
Musimy teraz wymyśleć, jak się przywitamy z widzami, bo to będzie już pół fabuła. Pół fabuła.
O kurde, stary.
Więc jak to robimy?
No to... Ej, nagramy filmik z kamerkami, nie?
No.
I przywitamy się po prostu normalnie, siema, jesteśmy na serwerze publicznym i tak dalej.
Nasza seria będzie się nazywała Minecraft Ferajna, dawaj.
Dobra, dawaj stary, to będzie dobre.
Jak rybki z Ferajny. Dobra, ale patrzcie, popatrzcie się na ludzi.
Dobra, 3. Dobra.
3, 4, intro!
4. Intro!
Cześć, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest pierwszy odcinek z Sharkiem na serwerze DWSuper publicznym. Witajcie!
Elo!
Tak jak było na wstępie, niestety serii fabularnej, takiej full fabularnej już nie będzie. Będzie za to pół fabuła z Sharkiem, będziemy nagrywali z kamerkami, widzicie teraz jego mordeczkę.
Moją!
Tak, widzicie teraz jego mordeczkę.
Jej!
Będziemy prowadzili razem serię, mniej więcej raz w tygodniu będziemy filmik wrzucali. W dzisiejszym odcinku teraz, jak siedzimy z kamerkami, mało zrobimy, ponieważ będę teraz was zapraszał do Sharka, ponieważ u niego będzie kolejny odcinek z naszej serii. Teraz wbijajcie do niego, macie klikać tu, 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 będzie kolejny odcinek. Teraz jak oglądacie, to już jest, wbijajcie do Sharka. Chciałbym już tak na samym końcu podziękować za masę wyświetleń, za każdą fabułę, za każdy ciepły, miły komentarz, za łapki w górę, ponieważ wbijaliście ich masę. Niestety rok szkolny się zaczyna i nie dam rady już prowadzić takich prawdziwych fabuł na swoim kanale, więc będą luźne półfabuły minecraftowe z Sharkiem. No niestety, wszystko co piękne szybko się kończy. Mam nadzieję, że naprawdę podobała wam się ta fabuła. Na pewno wam się podobała. Wybijaliście tyle łapek, że po prostu byłem tak uradowany, że bez przerwy siedziałem, całe wakacje siedziałem przed komputerem i montowałem dla was. Naprawdę, to był najlepszy czas, jeśli chodzi o mojego YouTube'a do tej pory. Bardzo wam dziękuję z całego serducha, jesteście najlepszą widownią. Zapraszam was teraz do Sharka. Do zobaczenia, trzymajcie się i bujo!
Elo!
When will I see you, see you, see you again?
I just wanna hold your hand. Yeah. When will I see you, see you, see you again? I just wanna hold your hand.